Nie wiem, czy wiesz, ale w krajach Dalekiego Wschodu, tam gdzie słonie są wykorzystywane do pracy, gdy są małymi słonikami, są przywiązywane zwykłym sznurkiem do drzewa za nogę. Taki mały słonik oczywiście próbuje się zerwać jakiś czas, ale bardzo szybko się uczy, że jest to niemożliwe. W związku z czym później jako dorosły słoń może być przywiązany czymkolwiek do czegokolwiek i nie próbuje się uwolnić. Nie próbuje, ponieważ wie, że to nie ma żadnego sensu, bo i tak nie da rady. Jakie te słonie naiwne, prawda? Zła wiadomość jest taka, że z nami ludźmi jest bardzo podobnie. Już jako małe dzieci jesteśmy przywiązywani sznurkiem przekonań przez naszych rodziców, opiekunów, nauczycieli do tego, co ich zdaniem jest możliwe, co nie jest możliwe, co jest słuszne, co jest niesłuszne, co jest dla nas dobre, co nie jest dla nas dobre. I żyjemy niejako z rozpędu. Z badań wynika, że ponad osiemdziesiąt procent wszystkich ludzi nie lubi swojej pracy. Znalazło się w tym miejscu, gdzie jest zawodowo, dość przypadkowo i ma przeczucie, że jest jakieś inne życie, są jakieś inne możliwości, ale nie za bardzo wie, jak się w ogóle temu, do tego zabrać, jak się temu przyglądać. Jeżeli to dotyczy Ciebie, jeżeli chcesz przyjrzeć się swojej sytuacji i zobaczyć, jakie są inne możliwości, jeżeli jest to dla Ciebie w ogóle interesujące, jeżeli masz odwagę się temu przyjrzeć, zapraszam Cię w najbliższy czwartek o dwudziestej pierwszej na bezpłatny webinar zatytułowany W poszukiwaniu drogi. Wszystkie informacje potrzebne do zalogowania się na ten webinar znajdziesz w wiadomości, do której jest dołączony ten filmik. Zapraszam Cię serdecznie. Jeżeli ktoś z Twoich znajomych uważasz powinien się na takim webinarze znaleźć albo mogłoby być to dla niego interesujące, wyślij tą wiadomość dalej albo udostępnij ją po prostu na Facebooku. Spotykamy się w czwartek wieczorem. Darek Seleman, lekcje, których zabrakło w szkole.